Cześć! Żeby poprawić trochę technikę jazdy i bezpieczeństwo w ruchu miejskim nie tylko, warto potrenować. Potrzeba po pierwsze chęci i bez marudzenia, a mi się nie chce, nie potrafię i tak dalej, bo ja też nie potrafiłem, a teraz potrafię troszeczkę. Po drugie, motor mamy. Motor musi być sprawny, czyli musi być wyregulowane zawieszenie, muszą być sprawne hamulce i musi być naciągnięty łańcuch. To jest takie minimum. Potem fajnie jest mieć pachołki, te na kuferku leżą sobie moje pachołki z Decathlona za 70 zł. Są w różnych kolorach, ja tu używam niebieskich i czerwonych, tak jak jest na gymkhanie. Niebieskie, czyli tak chcemy je mijać mając je z lewej strony, dlatego że lewą ręką włączamy sobie długie, niebieska lampka, a z kolei starter czerwony z prawej, więc mijamy pachołki czerwone z tej strony. I to jest cała logika, którą nam potrzeba. Pierwsze kółko rozgrzewkowe, zobaczymy, co z tego wyniknie. Omijam sobie pierwsze po to, żeby się rozpędzić. No i dalej już próbujemy sobie kręcić kółka. Jak widać, niebieskie z lewej, a czerwone z prawej. Jeżeli weźmiemy jakieś za późno, to potem się mści, bo kolejne mijamy blisko, nie tam gdzie chcemy, prawda? No i tak kręcimy sobie kółeczka. Trasa dowolna, jaką ustawiamy sobie. Generalnie każdy z nas pewnie na początku ustawi sobie zbyt hardkorową trasę, a potem będzie to poprawiał ewentualnie. O, teraz wziąłem za szeroko i patrzcie, co muszę zrobić. Aż taką zawrotkę, żeby nadrobić. Dobra, no co, teraz zaczynamy już troszeczkę szybciej, spróbujemy. Generalnie mało pracy hamulcem przednim, praktycznie wcale, a więcej tylnym i sprzęgłem. Hamulec przedni, puść i już kręcimy, za późno. Ok, trzymam tylny, dokręcam mocniej. To było też bez przedniego. Tak. Przód puszczam, lecimy na prawo. O, znowu za późno wziąłem to i czerwony się mści. Co do zawieszenia, jak będziecie mieli zbyt gumowate zawieszenie, źle ustawione pod waszą wagę, za szybko na przykład odbijające albo za wolno odbijające, a za szybko nurkujące, to będziecie mieli taką galaretkę, że będziecie mieli galaretkę w gaciach ze strachu, że się zaraz wywrócicie. Zawieszenie musi być ustawione prawidłowo, żeby móc takie cuda robić. Właśnie to nie są żadne cuda, to jest po prostu standardowy training i jak wy, ja to potrafię, to wy też to potraficie.
Także teraz są teraz szkolenia Suzuki Motoszkoła na torze. Tam są oczywiście manewry szybsze na torze pod okiem instruktorów, a samodzielnie możecie sobie potrenować właśnie takie wolne manewry w dowolnym miejscu. Ja to sobie akurat trenuję we Wrocławiu na parkingu pod Magnolią. Jest noc, także nikt tu nie jeździ, nie przeszkadza, ochrona mnie nie przegania. A poprzednim razem jak tu byłem, to mi wyłączyli światła po 23. W tej chwili mam akurat już po północy i światełka dalej są, więc jest spoko. I dobra, znowu czerwone się mści. Zagadałem się. Generalnie jak pierwszy raz to trenowałem tutaj na tym DL-u, to miałem zadyszkę w 5 minut. A w tej chwili jadę z wami i rozmawiam bez większego wysiłku. Generalnie najważniejsze jest to, żeby sobie swoje trzewia trochę rozruszać, bo bez tego to oddech leży i wszystko leży. Oczywiście obiecuję wam, że po takim treningu będziecie to kompletnie spoceni, ale chyba o to chodzi, co nie? A pewnie już lewa opona, z lewej strony opona zamknięta. Opona założona 4 dni temu bodajże, czy 3. No to trzeba ją troszeczkę rozjeździć. A nie, że się będzie nudziła na bokach i tylko wycierała po środku. Oho, zaczynam robić błędy. No, to myślę, że będzie ostatnie kółeczko. Tak, zdecydowanie zaczynam robić błędy. Okej. To znaczy, że czas na koniec transmisji pozbierać pachołki i do domu spać, bo już jest późno, po północy bodajże. Tak. No to tyle. Powodzenia wam życzę w trenowaniu. Jak widzicie, nie ma nic trudnego, trzeba tylko chcieć.